Siemanko grubaski, Gruby C S dwa z tej strony, witam na grubym C S G O Skinsie, oczywiście z kodem gruby dziesięć procent bonusu depozytu dwa złote dziesięć groszy na start i z kodem gruby te zajebiste skinki do wygrania dla was. Słuchajcie, co dzisiaj? Dzisiaj daily case na pewno, dzisiaj też yy, o, wyniki konkursu, ta, wyniki konkursu, które zobaczycie na ekranie, jak tylko wylosowałem właśnie nowe, także teraz widzicie, gratulacje dla wygranych. Jeżeli nie dostajesz skina, zgłoś się do mnie na Discordzie, poświadczając, że to twój kanał. I co dalej zagramy? Myślałem dzisiaj o dedicated case'ach, bo pięćdziesiąt na pięćdziesiąt były ostatnio, e, coś tam pooddawały, coś nie pooddawały. Tutaj mamy takie skrzyneczki jak U S P, hmm, można wygrać Fejdzika, tylko w ogóle mały procent jest, w chuj jest tych U S P-ów i Glocków, w chuj, po prostu. Ile to jest warte? tysiąc dwieście, tysiąc dwieście. No nieźle. sześć stówek kosztuje jedna, ale to jest Jester, na razie to zostawimy. Music Case'a nie otwieram, bo tam nie ma nic ciekawego. Tu jest boost, tu też jest Jester, siedemset pięćdziesiąt złotych, dobra. Trzeba to po prostu wrzucić w bitwę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, i chyba mamy w sumie wszystko to, co chciałem na razie. Tutaj widzę, że mamy nie, nie dwójką, że tak powiem. Mamy tak. Mamy po dwie skrzynki każdej do Agents Case'ów. Dwie skrzynki zwykłe i dwie skrzynki z boostem, bo tutaj jak widzicie mamy to, to, to. Music Case'a nie chcę, bo on jest chujowy. Dalej już mamy tylko Gloves, Knife, Wild Gloves i Supreme Knife Case'y. A to jest troszeczkę no, wyższy level, co by nie mówić, wyższy level, więc na razie odpalmy sobie to w dwa na dwa. No i jeżeli się okaże, że te weapon case'y tak oddają, no to wejdziemy też na te knife'y i glovesy, no nie ma co mówić, zobaczymy. Głównie pewnie tutaj e, agenci nam zadecydują o wyniku, ale, ale może z tych tańszych skrzynek też coś wypadnie. No i tak jak domyślałem się, na razie się nic ciekawego nie dzieje. Z ciekawszych dropów był tu Ferry, teraz dopiero co poleciał Nuclear Grain. No to z boostów, yy, z boostowych skrzynek, że tak powiem, nic dziwnego. W sumie to nawet spoko, że takie rzeczy są, ale w sumie na razie nie ma nic za bardzo profitowego do tej pory, nawet z tych skrzynek z boostem, co ciekawe. Teraz poleciał fajny kałaszek przed chwilą, ale nie wiem, czy to był boost, czy nie był boost, chyba nie był. No tutaj awupki latają. Awupki dobrze mi się kojarzą, że tutaj kurde dropik był niekulawy dosyć. No ale teraz też się specjalnie nie popisał ten drop.
Kurwa, jakby ten czerwony kałaszek poleciał. Powiem wam, że... O, dobra. Taki kartel jak siadł, to, to jest... Uff, uff, dobra. Co? O kurwa, to trzysta czterdzieści stoi. Ja pierdolę. Nie, no dobra, lipa trochę, powiem szczerze. Myślałem, że trochę nam tu odwrócą. O, może odwrócą? Ty! Kurwa mać, no. No trzysta różnicy, że ta kurwa jebana musi być tak droga, no. Myślałem już, że nam ten skinek kurwa tutaj odwróci szale, no. A tu chuj, no ale zobaczcie, bitwa zrobione iks dwa, więc to znaczy, że te skrzynki dropiły, tylko że, no tak jak mówię, te pierwsze niespecjalnie. Spróbujemy sobie w takim razie jeszcze raz machnąć y, Agents Case'a. Y, Agents Case'a, może cztery razy, może w buście cztery razy, zobaczymy. Y, zobaczymy, co tu lepiej podaje. Czy może bardziej warto boosta otwierać, może kurwa nie boosta? Podejrzewam, że boosta jak zwykle, ale wolę to sprawdzić. O, tutaj poleciała agentka F B I, czerwona. Przypominam na razie zwykłe skrzynki. No w sumie to był jedyny profitowy skin i teraz doszedł drugi po tej stronie. No i o, tutaj te, uuu, tutaj fajny proficik na tych dwóch. I tu mamy już boosty. I tu już, o kurwa, to się zaczęło grubo robić. Dobra, te boosty są O P, nie? O kurwa, no nie, no tych skrzynek się nie opłaca w ogóle bez boosta otwierać. Ta ruda kurwa tutaj lata co chwila. O ja pierdolę, jeszcze ten ziut. Ej, mocna bitwa w chuj. Mocna bitwa w chuj. To mi się podoba. Dobra, Agent's Case to jest kurwa totalny kocur, nie? To jest kurwa totalny kocur po prostu. Mocny temat. Spróbujemy sobie... E, czekajcie, co tutaj dalej jest? Gloves Case i Knife Case. Spróbujemy sobie to wrzucić. Gloves Case, e, Wild nie i Knife Case. W buście to kosztuje oczywiście razy dwa, a więc mnie to nie interesuje. tysiąc sto kosztuje jedna taka bitwa, tysiąc sto pięćdziesiąt nawet, więc wejdziemy sobie na razie w jedną, zobaczymy, może będzie nam dane wejść w drugą też dzisiaj. Zobaczymy za chwilę, jak tutaj nam się temat rozwiąże, nie? No te niebieskie ładnie wyglądają. O kurwa, i drogie też są, ja pierdolę. I to w chuj. Odkuły nam tutaj skrzyneczkę mocno. No a noże się za bardzo nie popisały. Tak szczerze, te noże to taka trochę chujówka tutaj poleciała. No ale jak widzicie, glovesy, glovesy powiedziały, masz gruby, dam ci coś w końcu. Do tej pory nie powiedziałem pierwszego keyworda, więc teraz go powiem. Pierwszy keyword to jest konkurs. Także napiszcie konkurs w komentarzu i oczekujcie jeszcze na drugi keywordzik, żeby wziąć udział w konkursie właśnie. W losowanku właściwie. Dobra, co ja bym chciał dalej zrobić? Może jesterki, może spróbować w takim razie na jesterkach te skrzynki. Co ja mam tutaj do dodania? U S P, U S P, U S P Yy, potem jest tak, M cztery. O kurwa, drogo. Yy, I spróbujemy A W P i A K. Zobaczymy, ile to będzie łącznie kosztowało. O kurwa, dużo. Trzy koła. No ale dobra, no czego się nie robi dla widza. Jak sprawdzamy, to oporowo. Mam tylko nadzieję, że jeżeli coś dobrego poleci, a musi coś dobrego polecieć, to poleci kurwa na prawą stronę, nie? Bo lewa to jest wiadomo, lewactwo, plujemy na to, nie lubimy. Lewucha tak zwana, czyli coś... O kurwa, Dragon Tattoo poleciał na lewo, ja pierdolę, jakie gówno. O kurwa, minimal wear? Nie, no koniec świata to jest, ja pierdolę, ja pierdolę, kurwa. O ja pierdolę, co tu się odjebało? Skąd tu się ten hydroponik wziął? O kurwa mać. Ej, dobra, to było, to było mocne. To było mocne, jak zobaczyłem to Wantaji tutaj, to, to już był kurwa koniec, nie? O, misklikiem emotkę dałem. Się z botów pośmiałem. Kurwa mać, ale mocarna bitwa. I tego się nie spodziewałem naprawdę, że te skrzynki takie coś potrafią, nie? Dobra, no jak już, na, że tak powiem, uzbieraliśmy na drugą taką bitwę, to odpalamy drugą, no kurwa. Klasunia, no jak tak oddaję, no to można kurwa grać. To jedziemy z kurwami, że tak powiem. Zobaczymy, co tym razem odda. No ten hydroponik kurwa wyskoczył z zakrzaka oporowo. O, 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 tak, o tak, ja pierdolę, o tak. Dobra, a W P jakoś super też nie dały, ale w sumie źle nie ma. Ej, dobra, drop jest, powiem wam szczerze, jest kurwa fajny, nie? Co prawda wyszliśmy teraz na minus, co jest dziwne, ale drop kurwa nie był wcale taki kulawy, aż ciężko kurwa stwierdzić mi, czemu wyszliśmy na minus. No, w każdym, w każdym razie drop nie był kulawy, naprawdę. I w sumie to nawet mi się to podobało. Powiem wam szczerze, że to zestawienie tych czterech skrzynek naprawdę było fajne, chociaż myślę, że U S P and Glock z tych wszystkich był najgorszy. W sensie, no nie pokazał nic jakiegoś cudownego, a M cztery, A W P, A K, no chyba nie muszę mówić. O, dzwoni kurwa Slowly C S. Dobra, Slowly C S ogarnięty. Można otwierać skrzynkę dalej. Yy, kurwa, mam osiem koła, ja pierdolę, mocny temat. Może ktoś coś ma tutaj, jakąś bitewkę dla mnie, no nie mają, nie mają. No dobra, no to jak już powiedziałem, że jak będzie nam dane, no to kurwa przetestujemy, tak? Yy, czekajcie, nie to, nie ta zakładka, już mi się pomieszało. Yy, dobra, tutaj jesteśmy na case'ach i tu szukamy, szukamy, szukamy. To może taką bitwę z tych czterech, spróbujmy. Spróbujmy taką bitwę tutaj machnąć. To w takim razie glovesy i knife'y. No. O kurwa, trzy tysiące to kosztuje, ja pierdolę. O, w tą stronę. Dobra, spróbujemy dwa na dwa. Może wrzucę underdoga dla niepoznaki. No to już będzie mocna bitwa. Zobaczcie, to jest kurwa do wygrania Doppler Rabi. Ja pierdolę, on jest piękny, nie?
Mógłbym kurwa trzy lachy obciągnąć za takiego Doppler Rabi, serio. Pojebane. Okej, tu się nic nie świeci. No, słaby drop w sumie. No, tutaj też tak kurwa marnie, no ten Brightwater, ale no nie powiedziałem, że to jakiś cudowny drop. Tutaj Supreme też lipa. O, chujnia. Całe szczęście wygrałem, ale powiem szczerze, że drop był słaby. Jesteśmy na fajnym plusie nawet, w sensie na takim całkiem przyjemnym, ale powiem wam, że kurwa drop to do cipy. To mi się nie, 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 nie podobało się. Nie, nie podobała mi się ta bitwa. Dobra, może inaczej. Może gloves w buście i knife w buście. dwa trzysta, taka bitewka. No dobra, no pozwolimy sobie. Pozwolimy sobie, nie będę się chwalił, no ale mnie stać. O, tutaj ziomka też stać. Widzę. Dobra, no to wjeżdżamy w to. I co na takim buście można wygrać? O kurwa, niedobrze chyba. No nie do... O kurwa, to dwadzieścia siedem koła? Ja pierdolę, co ten boost odjebał? No nie, no tak to nie. Kurwa, jeszcze raz. dwadzieścia siedem koła, toż to kurwa były te najdroższe chyba. O kurwa, i znowu ten sam ziut. Ty skurwysynu mi przegraną przyniosłeś. Dobra, no nic tu nie ma ciekawego. E, tu też kurwa nic nie ma ciekawego. Ale lipa. Chuja do dupy wygrałem co najwyżej. No, powiem wam tak. Powiem wam tak. Uważam test za zakończony i uważam, że tak. Podsumowywując. Drugi keyword to jest wolny. Wolny, jak taki mój przyjaciel wolny. E, wolny to jest drugi keyword. Zapiszcie dwa keywordy, wtedy wygrywacie. A co do skrzynek, te trzy skrzynki w Jesterze wykurwiste są, w chuj. Te skrzynki bez boosta i bez Jestera są fajne. Z boostem nie są fajne. Agents na Jesterze, nie, na czym to było? Na booście. Daję w chuj. Bez nie. Daję w chuj. W sumie to tak szczerze wam powiem, że z takich, że tak powiem, podgrup skrzynek to chyba te na ten moment mi się najlepiej otwierały. Jeszcze muszę sprawdzić drugi czy też trzeci raz te skrzynki C S-owe, bo w nich było bardzo różnie, bardzo różnie. Ale kurwa, no na ten moment to nawet powiem wam szczerze, że te dedicated case'y sporo lepiej wypadają niż chociażby pięćdziesiąt na pięćdziesiąt czy naklejki. Naklejki kiedyś wypadały fajnie, ale myślę, że tutaj dedicated naprawdę klasunia. Dziękuję bardzo widzowie za oglądanie, oczywiście z kodem gruby takie zajebiste skrzynki do zgarnięcia. Pozdro dla was, elo!